Trwają ostatnie walki.
Najbardziej fanatyczni żołnierze w dalszym ciągu trwą w umocnieniach, ale to już kwestia sekund, jak dostaną swoją pozycję.
Ślisko jak cholera tu jest, nie?
No, masakra.
Sam się też wypierdzieli.
Jak ja tam robiłem, słuchaj, ten, to ja miałem tak, miałem działać wokół tego, no ale stary, tam się nie dało po prostu, no.
No.
Ja z tej strony strzeliłem raz, musiałem schować się tam.
Bandosi wdzierają się na girlandy razem z ostatnimi żołnierzami, którzy zaatakowali w pierwszej fali.
Nagle stary, wiesz, miałem być niewidoczny, nagle wyszło na mnie połowa stopni jeszcze. Idźcie mi stąd, idźcie mi stąd. No ale wiesz, lepsza karabin pewnie niż taki polski, wiesz, gdzie masz 600 osób. To jest syf straszny.
Zakończenie walk. Polacy opanowali ruiny klasztoru Monte Cassino. Dziękujemy uczestnikom i oddajmy teraz przez chwilę hołd tym, którzy polegli w walce w 1944 roku na obcej ziemi za wolność naszą i walkę.
No, ładnie było. Ładnie było, dużo trupów.
No.
Tak. Paweł, trzaskałeś foty? Jak ogólnie? Będzie, będzie. Kuzja. Proszę.